Coś do udowodnienia. No i bardzo dobrze ze startu refleksowo Berntsson wygrał wyraźnie ten start ze Zmarzlikiem, a szeroko wyskakuje Adam Ellis. I teraz to zawodnicy nieoczekiwani dla nas byli z przodu, ale Bartosz Zmarzlik już przecisnął się na drugie miejsce. Za chwilę będzie się zabierał za Adama Ellisa, a Patryk Dudek cały czas za plecami Olivera Berntzona. No to jest naprawdę solidna niespodzianka i minus, a Zmarzlik robi Bartosza Zmarzlika i jest już z przodu. Adam Ellis jeszcze próbuje się wysunąć szeroko, ale Zmarzlik zamyka mu bramę i jest na prowadzeniu. Jedzie po swoją trzecią trójkę w dzisiejszych zawodach. Zawodnik Orlen Oil Motoru Lublin obronił wczoraj tytuł mistrza Polski par klubowych. To jego wyścig z Michaelem Jepsenem Jensenem zadecydował o złocie dla Orlen Oil Motoru Lublin, a dzisiaj Zmarzlik znów pokazuje klasę. Co innego możemy powiedzieć o Patryku Dudku, który w tym momencie nie może dojechać do Olivera Berntzona, który do tej pory wyglądał bardzo blado, a Berntsson jeszcze próbował dojeżdżać do Adama Ellisa. Kończy się to wszystko 3 punktami dla Zmarzlika. Ellis też może być zadowolony, a Patryk Dudek już nie wygra po prostu po raz drugi tych zawodów. Nie ma już na to matematycznych szans.
Tak, Oliver Berntzon, zawodnik Moonfin Malesy Ostrów Wielkopolski, a więc żużlowiec startujący w Metalkas drugiej Ekstralidze. Zobaczmy, na jakie łokciowanie się zdecydował z Bartoszem Zmarzlikiem na dojeździe do pierwszego łuku. Tutaj bark w bark obaj się ścigali ze sobą na tych pierwszych 30 metrach. Później Berntzon zaczął tracić pozycję, ostatecznie dowozi pierwsze oczko w dzisiejszym turnieju, ale tylko jedno, bo Ellis i Zmarzlik przed nim finiszują. No Bartoszu Zmarzliku chyba nie ma co specjalnie się wypowiadać, po prostu jedzie swoje.